Ale to właśnie zdjęcie Krzysztofa Millera, to, które teraz widzicie, zapadło mi najbardziej w pamięć i najbardziej ze mną rezonuje. To zdjęcie z pogranicza wojny, z pogranicza biznesu i mediów, tych starych mediów, chociaż czy one tak naprawdę wiele różnią się od tych nowych mediów, które widzimy dzisiaj. To jest zdjęcie, to jest fotografia, to nie jest zdjęcie, to jest fotografia, która zostanie ze mną absolutnie na zawsze. Jest to fotografia, która wywołuje we mnie wewnętrzną dyskusję o etyce, o tym, co dobre, co złe, o tym, czy tak powinno być. Bo z jednej strony powinno być, bo ludzie muszą dowiedzieć się o tych okropieństwach, które się dzieją na wojnie, o tym, co, o tym, co się, co się na świecie dzieje. Z drugiej strony to tylko sępy, które stoją nad ciałem zabitego separatysty, zabitego człowieka, partyzanta. Jemu życie już nic nie zwróci, ale świat się dowie o tragedii, która rozegrała się w R P A w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku.